Zupa krem z czerwonych buraków z curry to bardzo ciekawa propozycja prosto z Kanady, z prowincji Quebec. Ma bardzo mocny i wyrazisty smak, zasmakuje niemal każdemu. A przepis dostałem od mojej serdecznej kanadyjskiej przyjaciółki Asi, której ten przepis dedykuję i ją oczywiście pozdrawiam. Przygotowanie zaczynam od pokrojenia cebuli. Kroję w półplasterki i przesmażam w garnku na oliwie z oliwek. Następnie główny bohater tej zupy, burak. Kroję w kostkę mniej więcej pięć sześć sztuk. Dorzucam do zeszklonej już cebuli i smażę razem, mieszając. Następne warzywo to ziemniak. Uwielbiam go używać do kremowych zup. Pomaga w uzyskaniu tej konsystencji. Kroję go w kostkę i dorzucam do reszty smażących się warzyw. Po kilku minutach smażenia dodaję ciekawy smak, pastę curry. Mieszam i smażę przez jeszcze jakieś dwie trzy minutki, po czym dodaję miód. Około dwóch pełnych łyżek. Chcę, żeby był mocno wyczuwalny. Wszystko razem mieszam. Teraz czas na bulion. Dodaję około litra drobiowego. Mieszam, doprawiam do smaku solą i świeżo zmielonym pieprzem. Pieprzu używam dosyć dużo. I całość gotuję na małym ogniu co najmniej pół godziny. A na koniec gotowania, kiedy warzywa są już miękkie, dodaję mocno kanadyjski smak, syrop klonowy. I dla zbilansowania tych wszystkich smaków wkrapiam sok z całej cytryny. Wszystko następnie blenduję za pomocą blendera. Kiedy uzyskam konsystencję gęstej zupy krem, przekładam niezwłocznie na talerz, a na wierzch nakładam kleksy kwaśnej śmietany, gęstej oczywiście. Posypuję szczypiorkiem i z uśmiechem na ustach zabieram się za jedzenie. Tą zupkę można zjeść również jako chłodnik. Próbowałem na drugi dzień. Rewelacyjna. Burak to trochę niedoceniane warzywo, ale dzięki temu przepisowi na pewno to się zmieni. Wy też możecie tego spróbować, koniecznie robiąc tą zupę w domu. I jeszcze raz dzięki, Asiu, za przepis, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna tv kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.